Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Kochani, dzisiejsza Ewangelia jest obietnicą nagrody dla wszystkich, którzy czują się w jakikolwiek sposób uciśnieni, uniżeni, prześladowani i tak dalej. Jezus błogosławi Tobie, mój drogi bracie, siostro, jakkolwiek jest Tobie ciężko. Te słowa Jezusa, ta obietnica to najpiękniejsza nagroda, jaką możemy otrzymać w Królestwie Niebieskim. Jezus, który jest sprawiedliwy, docenił już Ciebie. Dlatego pamiętaj, że jeśli jest Ci bardzo źle, przygniata Cię ciężar życia, może spowodowany przez innego człowieka Tobie, Ty już otrzymałeś swoją nagrodę. Otrzymałaś.
Błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem.